Utworzyliśmy sobie w poprzednim nagraniu implementację dla sita Eratostenesa, przygotowaliśmy się do wczytania i zapisywania danych. Mamy wszystko, co pozwoli nam rozwiązać zadanie cztery kropka jeden. Jeszcze raz przypomnę jego treść. Mocna hipoteza Goldbacha mówi, że każda parzysta liczba całkowita, większa od czterech, jest sumą dwóch nieparzystych liczb pierwszych. Na przykład liczba dwadzieścia jest równa sumie trzy plus siedemnaście lub sumie siedem plus trzynaście. Każdą liczbę parzystą z pliku pary T X T przedstaw w postaci sumy dwóch liczb pierwszych. Wypisz tę liczbę oraz dwa składniki sumy w kolejności niemalejącej. Jeżeli istnieje więcej rozwiązań, tak jak dla liczby dwadzieścia, należy wypisać składniki sumy o największej różnicy. Wyniki podaj w oddzielnych wierszach w kolejności zgodnej z kolejnością danych w pliku pary T X T. Liczby w każdym wierszu rozdziel znakiem spacji. Na przykład dla liczby dwadzieścia należy wypisać dwadzieścia trzy i siedemnaście. Przechodzimy do kodu. Tutaj znajduje się kod, który robiliśmy w poprzednim nagraniu. Dopisujemy kolejną strukturę struct number with primes, czyli struktura, która będzie zawierać n, liczbę, dla której chcemy znaleźć sumę dwóch liczb pierwszych, i prime lower oraz prime upper, czyli mniejsza i większa liczba pierwsza. I teraz przechodzimy do funkcji poniżej, number with primes, find Goldbach p. Jako argument przekazujemy const pair data, obiekt typ, czyli obiekt reprezentujący dane z pojedynczego wiersza, oraz const Eratosthenes sieve, czyli instancja klasy, która pozwala nam sprawdzać, czy liczba jest pierwsza, czy nie, z wykorzystaniem sita Eratostenesa. I teraz int n równa się pair number. Dla wygody do n przypiszemy liczbę, ponieważ z tej pary interesuje nas w tej chwili liczba. I teraz for int i równa się trzy, i mniejsze od n, plus plus i. Szukamy nieparzystych liczb pierwszych, mniejszych od n, które w sumie dają tę liczbę. Na początek wyznaczymy n minus i. Na początek i wynosi trzy, więc wyznaczamy n minus i, a więc div to jest druga potencjalna liczba w tej parze. I teraz if i modulo dwa jest jeden oraz div modulo dwa jest jeden, ponieważ interesują nas tylko dwie liczby nieparzyste. I, i tutaj do akcji wkracza sito Eratostenesa. Mogę bardzo prosto sprawdzić is prime od i, czy liczba i jest liczbą pierwszą, jak również sieve is prime od div, czy jest liczbą pierwszą. I jeżeli te dwie liczby są pierwsze i nieparzyste, to w tym momencie zwracamy number with primes i tu zwracamy n, i oraz div. Jeżeli się nie uda, to możemy rzucić wyjątkiem albo na potrzeby tego zadania zwrócić na przykład coś takiego i już wszyscy będą wiedzieli, że to raczej nie są te liczby pierwsze i ta para, która nas interesuje. Teraz przechodzimy dalej. Piszemy funkcję, która zwraca std vector number with primes solve Goldbach. Jako argument przyjmujemy const std Vector par pairs. Przyjmujemy sito Eratostenesa i teraz tworzymy wektor number with primes, nazywamy go result, idziemy pętlą for przez kolejne pary, const pair data ampersand pd pairs i teraz number with primes N W P find Goldbach pair. Jako argument przekazujemy P D oraz sieve. Wyznaczamy dla kolejnego wiersza, dla kolejnej liczby w tym wierszu obiekt typu number with primes. Jeżeli okaże się, że N W P kropka na przykład n jest różny od minus jeden, to wtedy result push back N W P. I tyle. Jeszcze tylko musimy na koniec zwrócić result, czyli return result i mamy to. Wynik musimy zapisać do pliku, ale zanim to zrobimy, zobaczmy, czy zgodzi się on z tym, co mamy w pliku przykład T X T. Dlatego tutaj może na, na początek wyrzucamy to, co służyło nam do pokazania, że sito Eratostenesa działa. Sam obiekt I S zostawiamy, ponieważ posiada on sito w zakresie, który nas interesuje. Możemy wprowadzić sobie separator na potrzeby pokazania co i jak na ten moment. I teraz S T D vector number with primes, na przykład Goldbach, i tu mamy solve Goldbach. Jako argument dajemy pairs oraz I S. I teraz for const number with primes ampersand N W P kropek Goldbach i wypisujemy S T D cout N W P kropeczka liczba, czyli n, odstęp N W P prime lower, odstęp N W P prime upper i nowa linia. No dobrze, to mamy. Co dalej? To miało na początek być pod uwagę wzięty zestaw danych przykładowych, więc tutaj dajemy pairs example. Odpalamy nasz program i sprawdzamy wyniki. Dostaliśmy trzy liczby. Zobaczmy, czy to się zgadza z tym, co było w odpowiedziach. Tak by wyglądało. Mamy dwadzieścia cztery, pięć, dziewiętnaście, sześć, trzy, trzy oraz sześć, trzy, trzy. Nie pozostaje nam nic innego, jak sprawdzić to na właściwym zestawie danych. Odpalamy. Dostajemy taki zestaw danych. Od razu idziemy do odpowiedzi. Mam je tutaj. To było zadanie cztery jeden, więc mamy tutaj odpowiedzi. I oto one. sześćdziesiąt osiem, siedem, sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia cztery, pięć, dziewiętnaście, czterdzieści osiem, pięć, czterdzieści trzy i tak dalej. Po chwili analizy możemy dojść do wniosku, że odpowiedzi się zgadzają. To teraz wróćmy do treści zadania, do pierwszej części jeszcze, do miejsca, gdzie było powiedziane, jak zapisywać dane. Uzyskane odpowiedzi zapisz do pliku wyniki cztery T X T, poprzedzając każdą z nich numerem odpowiedniego zadania. Myślę, że na potrzeby tego nagrania utworzymy obiekcik stringstream output, wyślemy do niego na początek numer zadania zgodnie z poleceniem. Następnie to, co kierowałem do tej pory na couta, będę wysyłał do outputa, a na koniec napiszemy write to file wyniki cztery T X T, output str. I ponownie uruchamiamy kod naszej aplikacji, ale tym razem idziemy do pliku wyniki cztery T X T i widzimy odpowiedzi, które przed chwilą dostaliśmy w terminalu w tym pliku. W ten sposób udało nam się zrealizować pierwszy podpunkt z zadania czwartego arkusza maturalnego, o którym właśnie mówimy, i za chwilkę przechodzimy do kolejnych podpunktów. Zrobię to już w ramach mojego kursu, natomiast tutaj to tyle w temacie tego zadania. Jeżeli chcesz ze mną dalej przejść przez to zadanie oraz przez setki innych zadań maturalnych i o charakterze maturalnym z przeróżnych zbiorów informatorów maturalnych i dobrze przygotować się do matury z informatyki, serdecznie zapraszam. Jak również zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału i odwiedzenia mojej strony.